Prezentowana kapusta czerwona to odmiana Rescue, odmiana typowa do zbioru jesiennego i do długotrwałego przechowywania. Okres wegetacji tej kapusty to 145 dni, a rekomendowane nasadzenie to 30 do 50 tysięcy sztuk na hektar. Kapusta ta, proszę Państwa, ma duże możliwości plonotwórcze. Zarówno można ją wyprodukować przy obsadzie 30 tysięcy o gramaturze 4 i więcej kilogramów, a jeśli preferujemy wyższe zagęszczenie i niższe kalibry, to przy obsadzie 50 tysięcy możliwe jest uzyskiwanie egzemplarzy o wadze 1,5 kg. Możliwe jest uzyskiwanie gramatury 3,5-4 kg, ale przy nasadzeniu zdecydowanie, powiedzmy, gęstszym możliwe jest również uzyskiwanie główek, jeśli takie preferujecie, do długiego przechowania o gramaturze kilograma, 1,5 kg. Po przekrojeniu kapusta ujawnia doskonałą strukturę wewnętrzną, doskonały wewnętrzny kolor, krótki głąb i doskonałą jakość dla Państwa klientów. Uprawiajcie Państwo kapustę Rescue do długiego przechowywania.